Agata Puścikowska, Z mojego okna. Wybór felietonów. Ludzkie sprawy. Między pychą a autopromocją. Człowiek potrafiący ucieszyć się z efektów swojej pracy wewnętrznej jaśnieje. Nie gaśmy tego płomienia. Nie mają Państwo wrażenia, że my, katolicy, mamy czasem problem z mądrą, wyważoną autopromocją? Bo wystarczy, że ktoś robi coś dobrze i jest z siebie zadowolony, lub wręcz mówi o tym głośno, a już zostaje okrzyknięty pysznym. Wręcz grozi mu się mękami piekielnymi wespół z takimi samymi jak on, pewnymi siebie pyszałkami. Tymczasem mówienie prawdy, w tym prawdy o sobie, świadomość swoich dobrych stron, zachowań jest nie tylko potrzebna, ale i pozwala po prostu zmieniać świat. Na plus. Działać, zmieniać, robić dobre rzeczy to powołanie każdego z nas. Oczywiście przybiera ono różne formy i jest zależne od naszych kompetencji, umiejętności. Każdy z nas do czego innego jest powołany i ma różne cele do zrealizowania. Czasem bardzo pomocna przy realizacji tych celów jest umiejętność wypromowania siebie i swojego dzieła. I wcale nie wynika to z chęci nadmiernego błyszczenia, zwanego gwiazdorzeniem. Umieć mówić o swoich dziełach w sposób przekonujący, radosny i otwarty to kapitalna cecha, która nie oznacza ani pychy, ani taniego bicia piany wokół siebie. Dlaczego więc mamy z tym problem? Bo zostaliśmy tak wychowani? Bo nauczono nas, żeby się nie chwalić? Bo w końcu mylimy pokorę z obiektywnym pokazywaniem światu dobrych rzeczy? Może wszystko jednocześnie. Tak czy siak, dobra i potrzebna cecha, jaką jest pokora, zamienia się w pseudoskromność i przybiera formy nawet <laughs> zabawne. Nie potrafimy powiedzieć o sobie: zrobiłem to dobrze, jestem w tym dobry, umiem to robić. A zamiast tego mówimy: no, wyszło mi, jakoś się udało, na pewno są lepsi ode mnie. Jakby Bożek się robi zabrał nam zdolność realnej oceny swojej ciężkiej pracy. Nic się samo nie robi. I po co taka sztuczność i fałsz? Naprawdę trzeba operować skrajnościami? Albo jesteśmy pyszni, albo jesteśmy zahukani. Nie można po prostu z radością i dystansem jednocześnie ocenić siebie i tego, co robimy?
Ostatecznie jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, a Bóg po skończeniu świata był z tego świata zadowolony. Z siebie również. Jednocześnie nie chełpił się, czuł zrozumiałą i zasłużoną dumę. Człowiek pyszny niesympatycznie nadyma się i puchnie. Człowiek spełniony i potrafiący ucieszyć się z efektów swojej pracy po prostu wewnętrznie jaśnieje. Nie gaśmy tego płomienia ani w nas samych, ani w naszych dzieciach, ani w naszych pracownikach czy współpracownikach. Po prostu nie wolno. Dobra autopromocja to dobra umiejętność. Dobrze więc ją dobrze wspierać i nie mylić z pychą.